To jest tajemnica, także dopiero z prezesem ustalimy, za ile możemy kupić ten.
A to była jakaś zbiórka, jakieś pieniądze od Polskiej Polonii, czy Polonii z zagranicy, czy,
To się na to rzucili wszyscy strażnicy Teksasu, żeby zrobić porządek tutaj.
czy w Teksasie też się mówi o P Z P N-ie?
Oczywiście, że tak. No pierwsze newsy, które wchodzą na w Houston i w Dallas, to jest P Z P N. Także wiemy wszystko. Mamy swojego człowieka zresztą w P Z P N-ie, także to nie ma tak, że ja tutaj przyjeżdżam na lipę. Jest wszystko zamknięte, kluczyk połknięty.
A ile pan ma w tej dolarów w tej walizce?
Nie mogę powiedzieć.
Aha.
dziesięć procent dla to się wytnie?
Myślę, że za dziesięć procent to można kupić kawałek autostrady.
To dziesięć procent my, pan będzie miał osiemdziesiąt, dziesięć dla Grzesia.
Okej, to idziemy porozmawiamy. Ale nie tu, gdzieś na tym.
No to tam na boku możemy do, dogadać interes.
Dogadamy, tak.
Pan przyszedł tu do P Z P N-u co, kopać z pół obrotu?
Nie, przyjechałem prosto z Teksasu z walizką pełną pieniędzy. Bierzemy P Z P N.
Kupuje pan, pan będzie staje na czele, tak?
Mamy już człowieka, który będzie na czele, my tylko kupujemy.
Aha, a resztę jest pozycji obsadzonych czy nie? Czy idzie się załapać? Bo u nas słabo płacą, to ja chętnie bym się załapał.
Okej, to poza, poza kamerą wymienimy wizytówki i ustalimy jakąś.
Czyli co, rzecznik prasowy czy co może?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Sekretarz, bo on na, trzyma kasę, ja lubię trzymać kasę.
Na rzecznika pan się nadaje.
Tak?
Tak jest.
Materiał, który właśnie obejrzałeś, stanowił pojedynczy odcinek serii i nie był najnowszym epizodem tego cyklu. Premierowe misje oraz wszystkie części programu za darmo znajdziesz pod adresem to się wytnie kropka p l. Do zobaczenia na to się wytnie kropka p l.